Dysmorficzne zaburzenia ciała. To znaczy, to są ludzie, którzy odczuwają lęk o swoje ciało, uważają, że z ich wyglądem jest coś nie tak i jak usuną ten defekt, to już będzie wszystko dobrze. Często dokonują też operacji plastycznych, żeby zmniejszyć swój dyskomfort, swój niepokój. Niestety tego spokoju nigdy nie są w stanie osiągnąć i już wyjaśniam dlaczego. Ludzie ci yy, odczuwają niepokój, czyli na przykład ja bym uważał, że moje uszy są za duże, będę próbował coś z nimi zrobić, nie wiem, czy zmniejszyć, czy może sprawić, żeby mniej odstawały. Będę twierdził, że to jest jedyny sposób na poradzenie sobie z niepokojem, który mam w środku. Czyli to jest dokładnie to, co mi przeszkadza. Moje uszy są problemem, zrobię je tak już na tip-top, będę zadowolony. Okazuje się, że kiedy zmniejszam te uszy, poprawiam i robię jakieś inne rzeczy, nigdy tego spokoju nie mogę osiągnąć, ponieważ te uszy są niejako tylko objawem. Objawem jakiegoś większego lęku, który jest na razie niedostępny. Czyli jakby było jakieś jądro, jakieś głębokie zaburzenie, głęboki lęk, który jest odłączony od świadomości, a na świadomym poziomie widzę, że problemem są uszy. Dlatego osoby, które powiększają sobie usta, nadmiernie to robiąc, czyli robią kolejne wielkie usta, czy są osoby, które codziennie się opalają, już są naprawdę mocno spalone, ale twierdzą, że ta opalizna jest niewystarczająca, czy osoby, które rozbudowują ogromną masę mięśniową, dalej mogą twierdzić, że są za mali. Więc nie da się podziałać na ten lęk tymi działaniami. Oczywiście musimy tu wykluczyć jakieś zaburzenia psychotyczne, urojeniowe, czy na przykład jadłowstręt psychiczny. To już wtedy będzie innym zaburzeniem. Czyli głęboko ukryte, ukryte lęki rozładowujemy pewnymi zachowaniami, które niestety nigdy nam nie znikną, ponieważ nie atakujemy tego głównego lęku, który jest ukryty i jeszcze nieuświadomiony. Dajcie znać, co, co o tym myślicie i do zobaczenia następnym razem. Cześć!